Tutaj będziemy zakręcać tuż nad przepaścią. No, także idziemy już, pewnie nie będę nic nagrywać od tej pory. Pierwszy fragment łańcucha pokonany. I teraz drugi. Cały czas do góry. Ekspozycja, mocne łańcuchy, ostra wspinaczka, łańcuchy. Dalej. Jesteśmy teraz w specyficznym momencie, gdzie tutaj mamy przełęcz, z której po drabince schodzą ludzie, którzy szli z Zawratu. Tędy schodzą. No i tutaj będziemy wszyscy wchodzić do góry. Ale drabinki nie widać, drabinkę chyba później trzeba będzie zobaczyć.